Poniedziałek przed Objawieniem Pańskim. Przygotowanie pierwsze. Dziś zastanowimy się nad główną przeszkodą naszego uświątobliwienia w ciągu roku. Tą przeszkodą jest wykonywanie wszystkiego ze zwyczaju, bez zastanowienia. Przekonamy się, punkt pierwszy, jak to jest wielkim złem. Punkt drugi, jakie są środki do usunięcia tego zła. Potem zrobimy postanowienie. Pierwsze, odbywać dokładnie i o ile można najlepiej nasze ćwiczenia duchowne. Drugie, zastanawiać się przed każdą sprawą, aby się pobudzić do świątobliwego jej spełnienia w intencji podobania się Bogu. Za wiązankę duchową niech nam posłużą słowa z Księgi Machabejskiej. Niech wam Bóg da serce, abyście Go chwalili i wolę Jego czynili sercem wielkim i umysłem chętliwym. Przygotowanie drugie. Oddajmy cześć Bogu, który jest najwyższym Panem czasu, naszego życia i śmierci i który nam daje ten nowy rok nie na to, abyśmy go użyli według naszej woli, ale na to, abyśmy w każdej chwili służyli Mu gorliwie. Prośmy Go o łaskę ustrzeżenia się w tym roku tego zła, które w minionych latach było nam przeszkodą do uświątobliwienia, mianowicie, żeśmy wykonywali czynności nasze ze zwyczaju i bez zastanowienia. O takim to życiu, jakeśmy dotąd prowadzili, powiedział Jeremiasz: spustoszeniem spustoszona jest wszystka ziemia, bo nie masz, kto by uważał w sercu. Punkt pierwszy. Jak wielkim złem jest odbywanie spraw naszych bez wewnętrznego przejęcia się, bez zastanowienia. Jest to wielkie zło, bo wstrzymuje działanie łaski Bożej, sprawia, że wiara nasza staje się martwą, to jest nie wpływa na uczynki nasze, jest wreszcie przeszkodą do poprawy obyczajów. Odbywanie wszystkiego bez wewnętrznego przejęcia się udaremnia łaski Boże. Bóg daje nam łaskę modlitwy, ale modlitwa odprawiona ze zwyczaju i bez zastanowienia polega jedynie na poruszeniu ust, przez co Bóg nie odbiera chwały, a człowiek nie otrzymuje tego, o co prosi.
Bóg daje nam dobrą myśl, dobre natchnienie, ostrzeżenie mające na celu nasze zbawienie, ale to nasienie, które by wydało dobry owoc, gdyby dojrzało w duszy naszej przez rozmyślanie, jest jakby rzucone na gościniec i zdeptane przez próżne myśli i światowe nowiny. Bóg daje nam sakramenty święte, ale życie lekkie i na zewnątrz wylane pozbawia nas owocu tych łask. Bóg daje nam nowy rok, abyśmy zarobili na zbawienie, ale jeżeli pozostaniemy nadal tak lekkomyślni, ściągniemy tylko nowe przekleństwo na siebie za nowe nadużycie łask. Spełnianie wszystkiego bez wewnętrznego przejęcia i bez zastanowienia sprawia, że wiara nasza staje się martwą. Opłakany jest stan duszy, w której wiara nie wpływa na uczynki. W takiej duszy wiara jest jakby ukryta w ciemności, jej światło nie oświeca rozumu i nie pobudza woli. Wierzymy, jakby nie wierząc. Mówimy, myślimy, postępujemy, jakbyśmy rzeczywiście nie mieli wiary. Nic nas nie porusza, ani zbliżająca się śmierć, ani sąd, który po niej następuje, ani niebo, ani piekło, czekające duszę po śmierci. Wszystko dla takiej duszy jest obojętne. Najwznioślejsze prawdy wiary, sakramenty święte, nawet przenajświętszy sakrament. Jest to oziębłość, na którą nic wpłynąć nie może. Wszystko spowszedniało i zobojętniało dla tej duszy. Nie ma na to ratunku, dopóki nie wyleczymy się z tej wady. Wykonywanie spraw bez zastanowienia przeszkadza do poprawy obyczajów. Porwani jakby prądem rzeki, nie myślimy gruntownie nad naszą poprawą. Nawet nie czujemy jej potrzeby i nie mamy do tego silnej woli. Robimy wszystko tak, jak żeśmy do tego przywykli, bo nam tak dogodniej, a nawet zdaje się nam, że inaczej być nie może. Jesteśmy w tym smutnym stanie jakby uśpieni. Lękajmy się przebudzenia, bo ono będzie straszne. Punkt drugi. Środki do nabycia wewnętrznego skupienia i zastanawiania się w wypełnianiu naszych obowiązków. Pierwszym środkiem jest modlitwa. Prośmy Boga bardzo gorąco, aby uleczył naszą chorą duszę, aby ożywił naszą wiarę we wzniosłe prawdy naszej religii.
Rozbudził w nas głęboką dla nich cześć i dał nam łaskę do prowadzenia lepszego życia w tym nowym roku. Drugim środkiem jest wierne odprawianie ćwiczeń duchowych. To jest trzeba nie tylko odprawiać je dokładnie, ale dobrze, ze skupieniem, z pragnieniem odniesienia z nich pożytku dla poprawy życia. W stosunku z Bogiem zachować najwyższe uszanowanie i cześć, jaka Mu się należy. Trzecim środkiem jest częste, gruntowne zastanawianie się nad sobą, aby nie powrócić do dawnej wady, to jest do wypełniania wszystkiego ze zwyczaju i bez zastanowienia. Badać się, czy nasze słowa, uczynki, intencje i myśli są zawsze zgodne z duchem wiary, pokory, miłości Boga i bliźniego, co jest cechą duszy chrześcijańskiej. A jak spostrzeżemy, że znów zaczynamy po dawnemu postępować, podnośmy się jak najprędzej i weźmy się do pracy z nową gorliwością i dobrą wolą. Postanowienia. Pierwsze. Odbywać dokładnie i o ile można najlepiej nasze ćwiczenia duchowne. Drugie. Zastanawiać się przed każdą sprawą, aby się pobudzić do świątobliwego jej spełnienia w intencji podobania się Bogu. Za wiązankę duchową niech nam posłużą słowa z Księgi Machabejskiej. Niech wam Bóg da serce, abyście Go chwalili i wolę Jego czynili sercem wielkim i umysłem chętliwym.